Szanowna Pani Marszałek, Szanowni Państwo, ja mam nieodparte wrażenie, że do Polski piętnastego października wraca normalność, także w tym wymiarze czysto ludzkim, czysto rodzinnym, czysto związanym z szacunkiem do tego, jakie są pragnienia wielu par, które do tej pory z różnych powodów nie mogły mieć swojego potomstwa. Jestem dumny z tego, że Wysoka Izba będzie procedować ten projekt dzisiaj. Jeszcze bardziej jestem dumny z tego, że on wychodzi z rąk ponad czy blisko pół miliona obywateli, którzy podpisali się pod tym projektem, zacnym projektem. I w pełni się zgadzam z panią poseł Agnieszką Pomaską, która relacjonowała, że ten projekt tak naprawdę nie ma barw politycznych. Pod tym projektem podpisywali się zwolennicy różnych partii politycznych, różnych stronnictw, tylko po to, aby w Polsce rodziło się więcej dzieci. I to należy mocno podkreślić. To jest rzecz, która jest bezprecedensowa. W moim przekonaniu dzisiaj musimy wyjść od głównego motywu, dlaczego trzeba finansować ten projekt z, z budżetu państwa. Tym problemem oczywiście jest demografia. trzysta tysięcy urodzeń i katastrofa, zapaść demograficzna, która jest właściwie, dzieje się tą katastrofa na naszych oczach. Wszyscy wiemy, że od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku nie było tak złych lat jak te ostatnie lata. Musimy sobie też w Wysokiej Izbie zadać pytanie, z jakiego powodu młodzi ludzie nie decydują się też na potomstwo. To jest wątek poboczny do tej ustawy, ale myślę, że równie ważny. To są też względy rodzinne, względy bezpieczeństwa, względy finansowe, ale także, także pewnego rodzaju problemy z powrotem do pracy młodych mam, które po urlopie macierzyńskim nie mają stuprocentowej gwarancji, czy aby ich stanowisko przetrwa dłużej niż tylko ten obligatoryjny okres, który pracodawca ma tą młodą mamę przyjąć z powrotem do pracy po urlopie macierzyńskim. trzysta tysięcy urodzeń to porażka polskiego państwa. Miejmy tego świadomość. A pieniądze zainwestowane w młodych, nowonarodzonych, wykształconych młodych Polaków zwrócą się z naddatkiem w podatkach, w produkcie krajowym brutto i w tym, że Polska będzie silna i rozwijana mądrym społeczeństwem. Miejmy świadomość, że zapaść demograficzna, szanowni państwo, to jest w małych powiatach mniej więcej jedna gmina dziesięciotysięczna, która znika w skali cztero, a teraz pięcioletniej kadencji samorządu. Takie są fakty. Województwo opolskie, z którego pochodzę, jest klasycznym przykładem takiej sytuacji, w której około dziesięć tysięcy ludzi ze stupięćdziesięciotysięcznego powiatu znika w ciągu czterech, pięciu lat. To jest katastrofa demograficzna, więc nie rozumiem tym bardziej, z całym szacunkiem do senatorów Prawa i Sprawiedliwości, tego wniosku. Z jakiego powodu państwo jesteście przeciwko temu, żeby ludzie mogli być po pierwsze szczęśliwi, a po drugie, żeby mogli mieć więcej dzieci? Zwłaszcza w kontekście tych danych, które przekazuję.
Mam nieodparte też wrażenie, że na tą salę, zarówno salę plenarną Sejmu, jak i salę plenarną Senatu, trafia wreszcie empatia. Nie tylko normalność, o czym powiedziałem na początku, ale trafia również empatia. Chociażby wybór pani Rzecznik Praw Dziecka i to, w jaki sposób pani Rzecznik prezentowała swoje pomysły na to, jak ma wyglądać jej kadencja, budzi mój głęboki szacunek i wiem, że w sukurs tego rodzaju działaniom przychodzi właśnie finansowanie metody in vitro z budżetu państwa. To jest miód na moje serce, słuchając wypowiedzi Rzecznik Praw Dziecka, i mam nadzieję, że w tym zakresie dojdzie także do kwestii, o której mówiłem na poprzednim posiedzeniu Senatu. Mowa tutaj o pewnego rodzaju regionalizacji. Właśnie do tego też chcę się odnieść. Życzyłbym sobie i mam takie marzenie, żeby oprócz szczęścia na tej sali powstało także takie przekonanie o upowszechnieniu tej metody, czyli regionalizacji tej metody i możliwie bliskiej tej metody wokół par, które niekoniecznie są z dużych miast, ale pochodzą z małych miejscowości i do dużych ośrodków mają daleko często i jest to pewnego rodzaju wyprawa. Czyli w moim przekonaniu, a mam nadzieję, że tak się stanie, że pan prezydent już wkrótce tę ustawę podpisze, naszym wielkim zobowiązaniem rządu będzie także upowszechnianie, upowszechnienie tej metody wśród ośrodków, które zajmują się tym fachowo, oczywiście na podstawie kryterium skuteczności tej metody. To jest podstawowy element. Jeśli chodzi o projekt Prawa i Sprawiedliwości, jeszcze raz podkreślę, że budzi mój to we mnie pewnego rodzaju niepokój, smutek i chcę prosić Państwa, abyście w głosowaniu zreflektowali się, żebyście pomyśleli o tym, czego chcą młodzi ludzie, którzy niestety nie mogą mieć dzieci. Poruszyliście Państwo też podczas tej debaty bardzo ważne wątki związane ze stygmatyzacją dzieci, stygmatyzacją rodziców. Słowo rani, często bardzo mocno, dużo więcej niż czyn, a słowo wypowiedziane, nieodwołane, bez przeprosin rani podwójnie. Nie chciałbym słyszeć w Wysokiej Izbie wypowiedzi, które nie są ugruntowane na fundamencie badań medycznych, a są wolną opinią subiektywnej oceny sytuacji, co ta metoda za sobą niesie. Bazujmy na faktach, bazujmy na metodzie badawczej, która jest od czterdziestu lat z nami i wypowiadają się na temat tej metody autorytety od czterech dekad, przypominam. Nie wolno mówić o tej metodzie źle. Będę pierwszy, który będzie protestował, jeśli na tej sali będą Głosy, opinie mówiące, że ta metoda w jakiś sposób polskiemu społeczeństwu będzie przeszkadzać. Nie wolno oceniać młodych ludzi, którzy chcą mieć dziecko w ramach tej metody. Nie wolno w żaden sposób obrażać nikogo. Na tej sali powinien, zwłaszcza w tym zakresie rodzinnym, empatycznym, być ponadpartyjny szacunek. Co do tego nie mam żadnej wątpliwości. A na koniec, szanowna pani marszałek, szanowni państwo, chcę bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy zaangażowali się w ten proces. Mówiłem to w trakcie pytań, które miały miejsce jakiś czas temu na tej sali do pani poseł sprawozdawcy, ale chcę ponownie wyrazić wielki szacunek i podziękowania, że ponad pół miliona czy blisko pół miliona ludzi ten podpis złożyło, ale to dzięki właśnie wolontariuszom i tej mocnej akcji, która była prowadzona. Polacy odwdzięczyli się, uwierzyli w to, że od nich coś zależy. Nie tylko w projekcie obywatelskim, ale uwierzyli też w to piętnastego października. Szeroką drogą do Polski wraca normalność. Na końcu, oprócz podziękowań dla wszystkich, którzy złożyli swój podpis pod obywatelskim projektem tej ustawy, należą się wielkie podziękowania wszystkim samorządom terytorialnym. Ja mam ten zaszczyt i przyjemność być senatorem z okręgu z miasta Opole, które od wielu lat wspiera ten proces, wspiera tą metodę. Jest to wielkie podziękowanie z tej mównicy wobec wszystkich radnych miejskich, wobec pana prezydenta Arkadiusza Wiśniewskiego, bo to jest wielka rzecz, że w sytuacji, kiedy od dwa tysiące piętnastego roku państwo polskie nie zdało egzaminu, ten egzamin zdały samorządy terytorialne. Bardzo wszystkim serdecznie za wsparcie tej inicjatywy dziękuję.
Dziękuję, panie senatorze. Dziękuję, panie senatorze.